Zbuduj z nami swoją przyszłość!
Myśleliście może już o nowej szkole?
Weź nie nudź, jeszcze ty zaczynasz? Wszyscy o tej nowej szkole. Mam dosyć siedzenia w tych ławkach. Chcę, żeby wreszcie coś się działo.
A może tu wejdziemy? Zawsze chciałem zostać szefem kuchni.
A ja kocham Jimmy'ego Oliviera. Ma takie piękne, błękitne oczy.
Zdrowie czy żołądek?
Niestety zdrowie. Ja jestem wiecznie na diecie. Wiesz co, ja chcę tutaj tak troszeczkę krócej, tutaj trochę wydłużyć. I chcę być troszeczkę blondynką, ale też brunetką. Nie ma to jak praca fizyczna. Jak chcesz mieć coś dobrze zrobione, to musisz to zrobić sam.
A wybudujesz mi dom z dwoma, nie, z trzema łazienkami? Czym właściwie zajmuje się ten geodeta?
Panie chorąży, melduję klasę gotową do zajęć. Stan klasy dwadzieścia, obecnych szesnaście.
Dziękuję. Czołem uczniowie! Czołem, panie chorąży!
Dzień dobry. Nazywam się Sylwester Smyk, jestem współwłaścicielem firmy Interkres, mieszczącej się w Sitańcu koło Zamościa. Od dwudziestu pięciu lat produkujemy meble tapicerowane, meble kuchenne, zabudowy.
Od trzech lat współpracujemy z, z Zespołem Szkół Budowlanych numer cztery w Zamościu. Utworzyliśmy dwie klasy patronackie, stolarz, tapicer. Mamy nadzieję, że nasza współpraca będzie się rozwijała y, owocnie. Chcemy stworzyć klasy, które będą two- tworzyć i y, uczyć ciekawych zawodów z możliwością zdobycia pracy w przyszłości.
Patrz, i do tego wszystkiego mają staże zagraniczne. Zamiast siedzieć w ławkach, latają samolotem do Niemiec, Portugalii, Hiszpanii. My też tak chcemy.
I pomyśleć, że to wszystko w jednej szkole.
Budowlanka to szansa na dobry zawód i inwestycja na całe życie.